Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja szukam dobrego specjalisty.
Jestem optometrystą, jestem optykiem, jestem okulistą. Witamy Państwa serdecznie na naszym kanale Okulistyka bez tajemnic. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony tematyce, a tak naprawdę różnicy trzech specjalistów, czyli okulisty, optometrysty i optyka. Większość pacjentów pyta mnie, na czym polega badanie okulistyczne bądź optometryczne. Dlatego przybliżę Państwu aspekt, do jakiego specjalisty z danym schorzeniem się udać. Do okulisty udajemy się wtedy, kiedy mamy problem z okiem, czyli tak naprawdę jeżeli nas oko boli, czy mamy oko zaczerwienione, czy spuchnięte powieki, czy nam oczka ropieją, wtedy już wiemy, że, że coś się dzieje i trzeba się udać do lekarza. Okulista jest tak naprawdę lekarzem specjalizującym się w narządzie wzroku. Wtedy okulista zbada nasze oczy, sprawdzi, jaki jest problem, odpowiednie leki zaleci i tak dalej. Należy pamiętać, kochani, okulista, czyli zajmuje się całą diagnostyką naszego oka. Badanie ciśnienia wewnątrzgałkowego, badanie dna oka, na podstawie też tego badania może wykryć początki zaćmy czy jakieś inne zwyrodnienia. Bada też stan powiek, rogówki i całe oko z punktu diagnostycznego. Natomiast jeżeli widzimy, że coś jest nie tak, bo czegoś możemy nie zauważyć, czy mamy problem z czytaniem, wtedy udajemy się do optometrysty, ponieważ optometrysta odpowiednio zbada, sprawdzi, jaką mamy wadę. Czyli to jest taki specjalista, który wykrywa wady, takie jak krótkowzroczność, dalekowzroczność, astygmatyzm. Wtedy nam wypisze też odpowiednią receptę na danym schorzeniu, które, które u nas wykryje i wiemy, jakie okulary wtedy musimy wykonać. Kiedy już optometrysta sprawdzi, jaką mamy wadę, zapisze odpowiednią receptę. Oczywiście też powie nam, jaka to jest wada, jak ją korygować, jak ją leczyć. Też zapisze receptę na okulary albo i też soczewki kontaktowe, ponieważ optometrysta też jest jakby kontaktologiem i w większości się zajmują doborem pod soczewki kontaktowe. To już się bardziej takie badanie rozszerzone wykonuje.
Wtedy z taką receptą wiadomo, że trzeba się udać do optyka, żeby na podstawie tych parametrów, które mamy, dobrać odpowiednie oprawki i żeby optyk nam wykonał okulary. Optyk tylko wykonuje okulary, bądź też naprawia, yy, naprawia okulary wtedy, kiedy są zepsute, kiedy przychodzimy, że albo są krzywe, albo są, są zniszczone. Wtedy optyka zadaniem też jest naprawić takie okulary. Też kolejnym specjalistą jest ortoptysta, ortoptysta, ortoptystka. Czyli to są osoby, które się zajmują diagnozowaniem i leczeniem zeza u dzieci i, os- i osób dorosłych. Należy też pamiętać, drodzy Państwo, że optyk z, odpowiedni, z odpowiednimi kwalifikacjami też na podstawie swoich zapisków może dobrać Państwu okulary bądź soczewki kontaktowe. Teraz byśmy mogli sobie podsumować. Czyli, drodzy Państwo, do okulisty idziemy wtedy, kiedy dzieje się coś z okiem albo czujemy, że coś w oku mamy. Do optometrysty idziemy wtedy, kiedy potrzebujemy okularów bądź soczewek kontaktowych. Do optyka po to, żeby nam dane okulary na podstawie recepty wykonał. A do ortoptystki czy ortoptysty wtedy, kiedy jest problem z zezem. A na sam koniec chciałbym Wam podziękować za oglądalność naszych filmików, a także za subskrypcje i łapki w górę, bo dzięki nim widzę, że to, co robię, się Wam podoba. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i widzimy się na następnym odcinku za tydzień. Do zobaczenia. Jeszcze mucha lata. Czekaj, jeszcze chwilę. No start.
E, M, E, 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 M, E, M, E, E, E,
Poczekaj. Jeszcze raz. Zawsze mam z tym problem.